Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zupę pomidorową z soczewicą. Do przygotowania będziemy potrzebowali czterysta gramów soczewicy czerwonej, pięćset gramów przecieru pomidorowego, pięć łyżeczek koncentratu pomidorowego. Do zabielenia zupy cztery łyżki śmietany dwanaście lub osiemnaście procent, dwie łyżki mąki pszennej. Do smaku sól, pieprz, pieprz cayenne, szczyptę cukru, kilka listków bazylii oraz dwa litry wywaru. Zupę można przygotować na wywarze warzywnym lub mięsno-warzywnym. Ja zupę przygotuję na wywarze mięsno-warzywnym. Przygotuję go z jednej ćwiartki kurczaka, jednej cebuli, kawałka selera, jednej marchewki, dwóch małych pietruszek, kawałka pora i około dwóch i pół litra wody. Najpierw przygotuję wywar. Do garnka wlewam około dwa i pół litry wody, dodaję oczyszczone i umyte warzywa i umytą ćwiartkę kurczaka. Garnek stawiam na gazie i od momentu zagotowania gotuję na wolnym ogniu czterdzieści minut pod przykryciem. Po tym czasie odlewam dwa litry czystego wywaru, na którym przygotuję zupę pomidorową. Udko można obsmażyć i podać do obiadu. Do garnka odlałam dwa litry czystego wywaru, garnek stawiam na gazie i zagotowuję. Soczewicę na sitku dokładnie płuczę pod bieżącą wodą i dodaję do gotującego się wywaru. Soczewicy czerwonej wcześniej nie moczę, ponieważ ona bardzo krótko się gotuje. Do gotującego się wywaru dodaję wypłukaną soczewicę i całość gotuję około pięciu minut. Następnie dodaję koncentrat pomidorowy, przecier pomidorowy i całość gotuję około pięciu minut. W tym czasie przygotuję śmietanę do zabielenia zupy. W około pięćdziesięciu mililitrach zimnej wody rozprowadzam mąkę tak, żeby nie było grudek, dodaję śmietanę i wszystko dokładnie mieszam. Do śmietany z mąką dodaję chochelkę czystej zupy, rozprowadzam, aby śmietanę zahartować, następnie dodaję do zupy i całość jeszcze gotuję około dwóch do trzech minut. W tym czasie zupę doprawiam. Po zakręceniu gazu dodaję bazylię, zupa jest gotowa. Zupa jest gotowa, można podawać. Życzę smacznego.